Muszę Wam opowiedzieć, co mi się wczoraj przytrafiło, bo skoro ja już mama trzeciego dziecka nie miałam takiego doświadczenia, to może którejś z Was to pomoże. Mała wczoraj odrzuciła mi pierś. Ja osiwiałam, wyłysiałam, miałam dwa zawały serca, ryczałam razem z nią, bo ona bardzo płakała, co ją przystawałam do piersi, to ona się wyginała, prężyła, płakała, nie chciała tej piersi. Co prawda słyszałam takie historie, że nagle dzieci przestają ssać pierś, no ale no dlaczego ja? Nie byłam na to przygotowana, nie mam żadnej butelki, żadnego mleka, ona jest tylko na piersi. Byłam totalnie spanikowana. Jeszcze był wieczór, ona chciała spać, była zmęczona, to było coś strasznego i to tak trwało i trwało, bo co się uspokoiła, to no nieważne. To było naprawdę, to trwało długo i... A, dlaczego mi się zamykają zasłony? Tak więc było dużo, dużo nerwów, dużo płaczu. Oczywiście czytałam w internecie, co się mogło wydarzyć, że może coś nie takiego zjadłam, że to mleko zmieniło smak, no ale nic takiego nie zjadłam. Tak więc sumowałam te wszystkie doświadczenia innych mam i przypomniałam sobie, że ja w ciągu dnia testowałam olejki. O sobie tutaj tak maziałam olejkami. No wiadomo, jak karmię piersią, to bardzo często ta pierś jest na wierzchu i ja po prostu tymi rękoma ocierałam o tą pierś i brodawka była ubrudzona od tego olejku, który był piekielnie gorzki. Jak ja, słuchajcie, polizałam tą brodawkę, głupio to brzmi, ale no musiałam posmakować, to to było tak gorzkie, tak cierpkie, takie aż na gardle tak szczypało, więc wyszorowałam się, umyłam, przyłożyłam do piersi i było wszystko w porządku.